Ludzie ciągle żyją w sferze kiedyś. Ludzie ciągle żyją na planecie jutro. Regularnie obiecujemy sobie, że jutro się za to zabiorę. Kiedyś to będę miał. Pewnego dnia będę bogaty. A tak naprawdę większość z nas spędza całe życie na myśleniu o działaniu, zamiast faktycznie podjąć decyzję, zadziałać i zmienić siebie, swoje otoczenie i świat. Jak to jest, że chłopak, no umówmy się, o urodzie radiowej, bez wszystkich zębów, nie do końca elegancko ubrany, fryzura daleka od biznesowej, jest w stanie podejść do dziewczyny, która mu się podoba, kupić jej bukiet kwiatów i po prostu powiedzieć jej: cześć, chciałbym, żebyś była moją dziewczyną. I w 9 przypadkach na 10 skończy się to pewnie obśmianiem, w najlepszym wypadku koszem, kulturalnym powiedzeniem dziękuję, mam chłopaka, ale 1 na 10 dziewczyna doceni sam fakt tego, że chłopak do niej podszedł i być może ofiaruje mu swoją rękę. A w tym samym czasie mądry, inteligentny, ułożony, błyskotliwy, doświadczony, wyedukowany mężczyzna nie podejdzie do tej kobiety, która mu się podoba, ponieważ jego dialog wewnętrzny powie mu: nie, nie jesteś dość dobry. Nie, nie masz wystarczająco grubego portfela, żeby taką dziewczynę podrywać. Nie, ty nawet sobie nie podchodź, nie poradzisz sobie, bo zapomnisz języka w gębie, a ona na pewno potrzebuje mega inteligentnego i wygadanego gościa. A ja taki nie jestem. I ten człowiek żyje w fazie planowania, rozmyślania o decyzji i nie podejmuje jej, bo wtem na jego oczach podchodzi do niej gościu o niezbyt dość dobrym wyglądzie, ale z bukietem kwiatów i mówi do niej, czy zostaniesz moją dziewczyną. I teraz jaka jest różnica między nimi? Ten pierwszy jest przekonany o tym, że ma odpowiednie kompetencje, wygląd, gruby portfel, zalety, cechy charakteru do tego, żeby podejść i osiągnąć swój cel. A ten drugi, chociaż jest o kilka poziomów lepszy, w cudzysłowie, od tego pierwszego, rozmyśla o decyzji i mówi sobie: nie, to jeszcze nie jest mój moment. I teraz jak często ty masz dokładnie to samo? Mówisz sobie, chciałabym założyć bloga kulinarnego, ale jeszcze nie jestem dość dobra. No bo co ja tam ugotowałam? Chciałbym otworzyć warsztat samochodowy, ale jeszcze nie jestem odpowiednio przeszkolony, wyedukowany, no bo nie skończyłem odpowiednich szkół, nie pracowałem x lat u kogoś w warsztacie, a więc nie mogę tego zrobić. Chciałabym otworzyć swoją firmę, ale nigdy nie pracowałam sama na siebie, zawsze byłam pracownikiem etatowym, a więc no, nie dam rady, nie jestem w stanie tego osiągnąć. Ludzie wkręcają sobie, że nie są gotowi do tego, żeby coś robić, ponieważ ich poziom, w którym aktualnie są, nie jest jakościowym, najwyższym, perfekcyjnym poziomem, jakiego oczekują. A kto wyznacza ten poziom?
To oni sami w swoich głowach nadają sobie znaczenie, co jest ich poprzeczką, a gdzie jest miejsce, w którym teraz się aktualnie znajdują. Jeśli ich wyobrażenie o miejscu jest niższe niż poprzeczka, jak to powinno wyglądać, bo taką sobie postawili, to ten rozdźwięk, ten różnica poziomów będzie sprawiała, że oni będą mieli ciągle obawy przed tym, żeby cokolwiek zrobić więcej, lepiej, mocniej ze swoim życiem. Ponieważ czekamy na to, aż będziemy idealni, zamiast działać z tym, co mamy, tu, gdzie mamy, w takich warunkach, jakie świat nam stworzył. I w tym nagraniu powiem Ci o 5 elementach filozofii, jak porzucić myślenie o tym, że wszystko musi być perfekcyjnie zrobione, a zacząć robić coś tak po prostu na start. Krok numer 1. Przestań rozmyślać o decyzji, tylko zacznij działać. Ludzie spędzają całe życie na zastanawianiu się, tworzeniu dialogów wewnętrznych i zastanawianiu się nad tym, jak będzie wyglądało ich życie, albo jak mogłoby wyglądać ich życie, gdyby coś zrobili. Tworzymy sobie scenariusze w głowie, najczęściej czarne scenariusze, mówiące o tym, że na pewno by nam się nie udało, z pewnością stracilibyśmy wszystkie pieniądze, na pewno ten biznes, w którym chcemy wejść albo który zamierzamy otworzyć, no, okazałby się klapą. Racjonalizujemy sobie to, dlaczego nie działamy. Dzięki temu bezpiecznie się czujemy, mówiąc sobie, a w sumie dobrze, że tego nie zrobiłem, bo i tak by się nie udało. Ale jest też w drugą stronę. Ludzie bardzo często chcą i wierzą w to, że może im się udać, ale brakuje im tego ostatniego impulsu, tego momentu podjęcia działania, tego momentu, w którym zrobią jakiś krok, wprowadzą w życie, zmaterializują ten krok, o którym do tej pory tylko myśleli. I problem jest taki, że spędzamy czas na rozmyślaniu o decyzji, zamiast tą decyzję podjąć i zadziałać. A więc przestań o tym rozmyślać. Jak widzisz, nagrywam to wideo w okresie świątecznym, a więc mamy początek roku. Początek roku to czas nowych wyzwań i nowych celów, które każdy z nas sobie stawia. I teraz zadaj sobie pytanie, czy w tym momencie podjąłeś decyzję, czyli jest to równoznaczne z tym, że podjąłeś jakieś działania zmierzające do tego, żeby doprowadzić cię do określonego celu, czy ciągle rozmyślasz o tym, jakby to było? Bo rozmyślanie potrafi zabić i zabijało <laughs> największą ilość pomysłów. Jest to metoda, która zabija największą ilość pomysłów. Rozmyślanie. A najwięcej świetnych pomysłów jest na cmentarzu. Dlatego zastanów się, czy chcesz tracić kolejny rok na zastanawianie się tylko i myślenie o rzuceniu tego etatu i założeniu własnej firmy, o wejściu w końcu w to rękodzielnictwo, którym tak bardzo się interesujesz i sprzedawanie tego w swoim sklepie internetowym. Czy w końcu rzucisz ten etat i pojedziesz w podróż dookoła świata? Czy w końcu to zrobisz, czy będziesz tylko ciągle o tym myśleć?
Drugi element to wiedz, że masz wszystkie niezbędne zasoby, których potrzebujesz do tego, żeby zrobić to, o czym myślisz. W coachingu, w nurcie eriksonowskim, którego jestem przedstawicielem, pracuję z klientem na rozwiązaniach, czyli jest to coaching skoncentrowany na przyszłości. Jedyne miejsce, kiedy sięgamy w przeszłość, to są zasoby, które stamtąd wydobywamy, aby pokazać klientowi, że to, czego chce, jest w jego zasięgu. Bo już kiedyś zrobił podobne rzeczy, albo po prostu największą przeszkodą jest on sam, a poprzez coaching może tą przeszkodę sobie z głowy usunąć. Dlatego też wiedz, że masz wszystko, czego potrzebujesz. Nie potrzebujesz kończyć kolejnego szkolenia. Nie musisz kupować kolejnego kursu. Nie musisz iść na jeszcze jedne studia. Nie musisz jeszcze jednego fakultetu zrobić, albo nie musisz jeszcze spędzić kolejnych pół roku, roku, dwóch na robieniu tego, co robisz teraz, żeby dopiero za 2 lata móc powiedzieć, ok, teraz jestem gotowa. Nie. Ponieważ jest to niestety, ale największa pułapka, w jaką możesz wpaść. Ten proces nigdy się nie kończy. To jest twój ograniczający gremlin, który ci podpowiada, nie jestem dość dobra. Jeszcze nie wiem wszystkiego. Nigdy nie będziesz wiedzieć wszystkiego. Nikt nie wie wszystkiego. Kiedy ja wchodziłem w świat sprzedaży, kiedy dopiero go co liznąłem, to już wtedy miałem poczucie, że wiem całkiem sporo na jego temat. Ale dopiero kiedy dzisiaj, teraz, w tym momencie, kiedy nagrywam to wideo, mija 12, 13 lat od momentu, jak zainteresowałem się tematem sprzedaży. Dzisiaj, kiedy patrzę z perspektywy czasu na to, co już osiągnąłem i na to, co już wiem, to wiem, że jestem na początku tej drogi. Bo dopiero dotarło do mnie ogrom tego, co jeszcze przede mną. Ale kiedy startujesz, to nigdy nie jesteś dość dobry do tego, żeby powiedzieć sobie, ok, wiem wszystko, teraz mogę wyjść do świata. Ponieważ to i tak nie działa. Ty masz wziąć flagę, wbić tą flagę na szczyt, zatknąć ją na szczycie i powiedzieć, ok, od dzisiaj chcę być w tym mistrzem, chcę się tego nauczyć. Nie jestem jeszcze idealna, nie wiem wszystkiego, ale jak chcecie obserwować moją drogę, chcecie się uczyć razem ze mną, to tutaj jestem. Śledź mnie, wspieraj, ja będę wspierała Ciebie. I to jest ten moment, w którym dociera do Ciebie, że nigdy nie ma lepszej pory na działanie niż teraz. A w trakcie możesz ciągle doszlifowywać swoje umiejętności po to, żeby faktycznie w ciągu kilku lat stać się mistrzem w tym, co robisz. Krok numer 3 to stwórz plan. Plany są niczym, ale planowanie jest wszystkim. To powiedzenie Dwighta Eisenhowera, generała sił zbrojnych, dowódcy amerykańskiego podczas II wojny światowej w zachodniej Europie, no przyświeca mi regularnie i jest jednym z najważniejszych, które kiedykolwiek mogłem przyjąć odnośnie samego faktu planowania, ponieważ ja byłem człowiekiem, który nigdy nie planował niczego z góry. Żyłem z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień. Następna sobota to był dla mnie maks horyzont czasowy, jakim myślałem. Dziś, kiedy nagrywam to wideo, jestem świeżo po zaplanowaniu sobie 3 kolejnych lat mojego biznesu, jak chciałbym, żeby on wyglądał, a także 3 kolejnych lat mojego życia prywatnego, jak ono ma wyglądać. I Jestem więcej niż pewien, że wszystkie te cele, które sobie wyznaczyłem, nie będą zrealizowane w takim terminie i w takim kształcie, jakim zostały one zapisane. Ale sam proces myślenia o nich i zastanawiania się nad tym, co jest dla mnie ważne, nadawania terminów tym zadaniom, szukania wartości głównych, które mnie przez życie pchają i skupienia się wokół nich na swojej drodze życiowej, sam ten proces sprawia, że to, co się urodziło w mojej głowie podczas procesu planowania i to, co będzie kiełkować przez kolejne 3 lata, będzie świetnym paliwem rakietowym do tego, żeby w przyszłości jeszcze więcej móc dzięki temu osiągnąć. Potrzebujesz stworzyć plan działania, ale on nie musi być rozpisany co do najmniejszych procesów i operacji, bo i tak tego się nie uda zrobić. Masz zobaczyć duży obraz tego, dokąd chcesz zmierzać. Kiedy ja w 2015 roku publikowałem pierwszy materiał wideo w internecie, to postawiłem sobie cel, że kiedy ktokolwiek będzie myślał o sprzedaży telefonicznej w Polsce, to pomyśli o Karolu Froniu. Dziś mija 5 lat od momentu publikowania pierwszego nagrania, a mój kalendarz jest wypełniony w 1/3 dniami szkoleniowymi w nadchodzącym roku. 365 dni w roku, a ja mam ponad 100 dni szkoleniowych. A to oznacza, że ludzie, którzy szukają specjalisty od sprzedaży i chcą, żeby ich zespół handlowy sprzedawał więcej, wyszukując mnie, wyszukując kogoś w internecie, trafiają na mnie i przychodzą do mnie. Moje marzenie, mój określony cel główny został na tamten czas zrealizowany. A więc ty stwórz swój plan. Zobacz wielki obraz tego. Użyj metody odwróconej inżynierii, czyli zastanów się, gdzie chcesz się znaleźć za 3-5 lat od dziś, a następnie pomyśl sobie, jakie kroki doprowadzą cię do tego miejsca, co musisz po kolei wykonać, żeby się tam znaleźć za te 3-5 lat. Stwórz sobie ten plan w formie najważniejszych zadań, takich kamieni milowych, jakie muszą być spełnione, zrealizowane co kwartał w Twoim życiu. A potem te kwartalne zadania podziel na mniejsze, tygodniowe kawałki, miesięczne kawałki i będziesz wiedział, co musisz zrobić, gdzie musisz pójść, z kim musisz się spotkać, czego musisz się nauczyć, co musisz kupić, żeby ten plan 3-5-letni został zrealizowany za pomocą tych małych rzeczy. Droga, nie perfekcja. Ponieważ w życiu nie chodzi o to, żeby dopłynąć do końcowego portu, końcowej stacji, tylko chodzi o to, żeby płynąc po drodze nie przegapić żadnego widoku. Budować swoją łódź, budować siebie jako kapitana tego okrętu, dopływając do portu, móc spojrzeć wstecz i powiedzieć, to była piękna podróż. Port końcowy jest tylko umowny. Więc dbaj o to, żebyś wchodząc w nowe wyzwania, przedsięwzięcia, być może chcesz wejść do internetu, może chcesz założyć biznes, może chcesz poprawić swoją relację, a może chcesz zostać jakimś wybitnym naukowcem czy artystą. Cokolwiek nie zrobisz, porzuć myślenie o tym, że to musi być idealne i perfekcyjne już na samym starcie. To jest niemożliwe. Tak jakbyś chciał wrzucić jeden film do internetu i chciałbyś, żeby od razu miał miliard odsłon, tak jak teledysk z Psy'a Gangnam Style. To tak jakbyś chciał napisać książkę, żeby ona od razu stała się bestsellerem i sprzedawała się w 100 tysiącach egzemplarzy. To tak jakbyś chciał napisać jeden post na Facebooku i on miałby od razu dostać 1500 udostępnień i kilkaset tysięcy polubień. To jest po prostu niemożliwe, to jest nierealne. To jest myślenie dziecinne, to jest myślenie życzeniowe. To się po prostu nie dzieje. Zamiast tego pomyśl o tym, co możesz zrobić, żeby Twoja działalność, Twoje przedsięwzięcia, które będziesz podejmować, były każdego dnia lepsze niż były wczoraj. Doprowadź do tego, żebyś zaczął JAKOŚ, do tego dołóż ci jak ćwiczenia i wyjdzie Ci z tego jakość. Jakość plus ci równa się jakość. I kiedy pójdziesz tą filozofią, to o wiele łatwiej Ci będzie przekonać samego siebie, że możesz wystartować tam, gdzie jesteś z tym, co masz, tak jak potrafisz. I nie jest to ani wstyd, nie jest to ujma, nie jest to w żaden sposób działanie nieodpowiednie, wręcz przeciwnie. Jest to mądre podejście biznesowe, jest to podejście, które ma doprowadzić Cię do perfekcji. A więc bierzesz tą kamerę, którą masz i tą kamerą nagrywasz swoje pierwsze wideo do internetu, tak jak ja to zrobiłem w 2015 roku. Mówi się, że kiedy patrzysz na swoje pierwsze wideo w internecie i nie czujesz zażenowania, to znaczy, że zacząłeś zbyt późno. Ja zażenowanie czuję, ponieważ był słaby dźwięk, obraz był niedobrze oświetlony, a ja gestykulowałem na tym filmie jak jakaś małpa. Dlatego też, patrząc wstecz i widząc dzisiejsze moje filmy w internecie, widzę progres, widzę drogę, którą wykonałem. I to jest dla mnie ważne, a nie to, czy pierwszy film był perfekcyjny, czy nie. A więc rusz z tym, co masz, tam, gdzie jesteś, z tym, co potrafisz. Bez czytania kolejnej książki, bez jechania na kolejny kurs, bez konieczności osiągnięcia kolejnego certyfikatu. Po prostu zacznij robić to, czym czujesz, że będziesz się spełniał. Pomyśl o swoim określonym celu głównym. Pomyśl, co byś robił, robiła, gdybyś się nie bała. Co byś robił, gdybyś miał pewność, że ci się uda. A potem zacznij to robić. Myśląc o tym, że nie musi to być perfekcyjne, ważne, żeby to po prostu było zrobione JAKOŚ.
Dbaj o rozwój siebie, z ludzi wokół ciebie i rozwój swojego warsztatu, w zależności od tego, co będziesz robił. Rozwój, żeby ludzie widzieli progres, bo dzięki temu ty będziesz miał sygnał zwrotny ze świata, że robisz coraz, coraz lepszą robotę. A potem na kolejnych etapach nie będziesz potrzebował sygnału zwrotnego ze świata, ponieważ ty sam wewnętrznie będziesz wiedział, że robisz dobrą robotę. I to będzie już prawdziwe przekroczenie Rubikonu. Na to przyjdzie czas. Teraz zadbaj tylko i wyłącznie o to, żeby przekonać siebie samego do tego, że trzeba zacząć jakoś. I ostatni element to tak jak ta ekspozycja, którą widzisz za mną. Spójrz. Składa się z setek, a może nawet i tysięcy maleńkich światełek. Jakże piękny jest to widok. Jakże różny od tego, gdyby tutaj było jedno wielkie światło. Myślę, że nie osiągnęlibyśmy takiego fajnego, nastrojowego efektu jak teraz. Jaka jest analogia do tego, co ty masz zrobić? Odpowiedź jest prosta. Rób dużo małych kroków zamiast jednego wielkiego. Nie licz na to, że ten jeden materiał wideo, ten jeden klient, to jedno przedsięwzięcie, ta jedna osoba ma sprawić, że staniesz się perfekcyjny, bogaty, najlepszy. Zamiast tego zadbaj o to, żeby tych kroków było dużo, ale żeby one były małe. A więc na moim przykładzie, kiedy 5 lat temu wchodziłem do internetu i postawiłem sobie mój określony cel główny, że chcę być najbardziej znanym człowiekiem, który może wyszkolić Twój zespół ze sprzedaży. Chciałem być najbardziej znany w internecie. Moim marzeniem, celem głównym było to, że kiedy ludzie będą szukać szkoleniowca, trenera, praktyka, kogoś, kto może pomóc im ich zespół wznieść na wyżyny w sprzedaży, to znajdzie mnie, trafi na mnie. Mija 5 lat od tego momentu, od określenia tego celu głównego na tamten czas. Dziś na 365 dni w roku mam ponad 100 dni szkoleniowych już zarezerwowanych, a mamy dopiero styczeń. A to oznacza, że ludzie, którzy szukają szkoleniowca od sprzedaży telefonicznej, trafiają na mnie i decydują się, ponieważ widzą, jak duże wyniki, jak duże wzrosty jestem w stanie zapewnić ich biznesu. Czy osiągnąłem to dzięki jakiejś jednej spektakularnej rzeczy? Nie. Jest to skutek, efekt codziennych publikacji postów na Facebooku, codziennej pracy nad sobą po to, żeby być jeszcze lepszym, regularnego publikowania filmów, regularnego występów na konferencjach, pisania książek, publikowania kursów, artykułów, czyli robienia tysięcy małych rzeczy, których nie widzisz na pierwszy rzut oka, ale one tworzą jeden wielki obraz, jedną wielką całość. I kiedy dzisiaj patrzysz na tą dekorację, to mówisz sobie wow.
Chcę Cię zainspirować do tego, żebyś przyjął w swoim życiu filozofię, nie musi być perfekcyjne, ważne, że jest zrobione. Jeśli perfekcja wynika z tego, że chciałeś, chciałaś być idealna, doskonała, bo tylko wtedy miałaś zasłużyć na miłość swojego taty, swojej mamy, to porzuć to myślenie. Jeśli twój model działania jest taki, chcę zrobić wszystko najlepiej, jak potrafię, ma to być idealnie zrobione, bo wtedy dostanę od mojej mamy słowa uznania, pochwałę, docenienie, kocham cię, to możesz być w pułapce przez całe życie. Będziesz gonić króliczka, licząc na to, że któregoś dnia przy stole wigilijnym czy w przejściu na korytarzu twój rodzic powie ci, jestem z ciebie taki dumny, że to osiągnąłeś. Ale to się może nigdy nie wydarzyć, ponieważ twój rodzic, bardzo ambitny, niespełniony, będzie zawsze próbował na tobie wymusić to złe słowo, ale oczekiwać, żebyś ty była idealna, czyli taka, jaki on nigdy nie był. A ty idealna nie jesteś i nie będziesz. A więc nie musisz mu się za wszelką cenę przypodobać. Zaakceptuj to, jaka jesteś, ze swoimi niedoskonałościami i zacznij działać JAKOŚ. A z czasem przyjdzie jakość. Jeśli to nagranie miało do ciebie wartość, zostaw suba na moim kanale, daj łapę w górę. A ja nazywam się Karol Froń i nagrywałem dla ciebie to wideo z serii Sales Hunter.